Jeżeli wydaje Ci się, że jeżeli straciłeś zęby w strefach podparcia, czyli zęby boczne, z uwagi na choroby, z uwagi na dentofobię, zaniedbania, obojętnie z jakiego powodu, i że to nie jest problem, to jesteś w ogromnym błędzie. Utrata zębów w strefach podparcia spowoduje zniszczenie w konsekwencji zębów z przodu, bo będą one się albo ścierać, albo rozchwieją się z powodu przeciążeń. Twoje rysy twarzy zupełnie się zmienią, ponieważ zostanie zupełnie obniżona strefa dolnego piętra twarzy. Również problemy żołądkowe, ponieważ gryzienie, rozdrabnianie pokarmów jest zupełnie inne przed nimi zębami, które tak naprawdę służą tylko do odgryzania pokarmów, a nie do ich rozmiażdżania. Koniecznie odbuduj zęby w strefach podparcia. Idealnym rozwiązaniem, jedynym dobrym rozwiązaniem i stabilnym rozwiązaniem jest wszczepienie implantów i na tym zbudowanie pracy protetycznej, która podeprze całą rehabilitację zgryzu, która będzie zaplanowana. Istotą takiej odbudowy jest przejście pełnej diagnostyki, planowania, a w konsekwencji zrealizowania planu, gdyż wcześniejsza utrata zębów w strefie podparcia niesie ze sobą bardzo negatywne konsekwencje, jeżeli chodzi o przednie zęby, starcia yy, i zniszczenia. Więc nie tylko odbudowa pojedynczego czy mnogich implantów w strefach bocznych, ale pełna rehabilitacja zgryzu da pacjentom idealny uśmiech, zdrowy uśmiech, zdrowy organizm na długie, długie lata.